Nie żyje kolejna osoba po podaniu szczepionki na COVID-19. To kobieta, która po zaszczepieniu doznała udaru. Jest to już drugi przypadek śmierci po podaniu preparatu przeciwko koronawirusowi. W Polsce do tej pory wykonano 770 tysięcy szczepień. Kilkaset razy doszło do niepożądanych odczynów poszczepiennych. Z reguły jednak mają one łagodny przebieg. Kolejny zgon człowieka, który został zaszczepiony na koronawirusa, miał miejsce 25 stycznia. Dotyczy pacjentki, która otrzymała lek w Krakowie. Co o niej wiadomo, cierpiała na liczne choroby, miała miażdżycę, nadciśnienie czy niewydolność krążeniową. Według lekarza zgon pacjentki nie pozostaje w związku z podaniem szczepionki, czytamy w raporcie. Kobieta nie była hospitalizowana. Jest to kolejny przypadek śmierci po podaniu szczepionki. W zeszłym tygodniu zmarł 73-letni pacjent, który przebywał w Domu Pomocy Społecznej w Ostrowinie. Mężczyzna zmarł dzień po otrzymaniu szczepionki na COVID-19. Pacjent był zaszczepiony w placówce, w której przebywał. Zaszczepiony został w dniu 19 stycznia. Szczepienie poprzedzone było kwalifikacją lekarza na miejscu w placówce DPS, przekazała Urszula Kozioł, Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Oleśnicy. Niepożądane odczyny poszczepienne pojawiły się w kilka godzin po szczepieniu, w godzinach wieczornych oraz w następnym dniu, to jest 20 stycznia, wyjaśniła Urszula Kozioł. Zaznaczyła też, że personel DPS wzywał do pacjenta ratowników, którzy ustabilizowali go farmakologicznie. Nie podjęto decyzji o hospitalizacji 73-latka. Dyrektor DPS Marek Czarnecki powiedział w rozmowie z Faktem, że podopieczny dostał szczepionkę 19 stycznia rano. Tego samego dnia, po południu, zgłosił dolegliwości. Wezwaliśmy karetkę, lekarze dali mu leki, udało im się zbić gorączkę i unormować ciśnienie. Następnego dnia około południa znów zgłosił dolegliwości. Znów wezwaliśmy karetkę. Niestety o 20:30 nastąpił zgon, tłumaczył dyrektor DPS-u. Podkreślił też, że jego ośrodek tylko udostępnił salę do szczepienia. Zabieg wykonywał mobilny zespół szczepienny.